Na razie iguana, żubr i kangur. Jaki jeszcze zwierzak z literą U pojawi się w tym programie? Dzień dobry. Dzień dobry.
Dzień dobry. Woda niegazowana.
To nie jest zwierzak z U. A, gramy dalej. Ale Małgosia już rozdała za ten konkurs pieniądze, kochani. Jesteśmy na innej antenie. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jaka woda?
Niegazowana.
A ile masz lat?
Dwadzieścia.
Rok urodzenia szybciutko.
Słucham?
Rok urodzenia?
Pierwszego marca.
Oczywiście omdlenia na, sku-, na skutek tego przegrzania, jak i udary słońca. Wczoraj, tylko wczoraj, y, już prowadzę na bieżąco te statystyki, poli-, y, przepraszam, pogotowie interweniowało tysiąc siedemset razy, wyjeżdżając do osób związ-, do poszkodowanych związanych z udarem słońca lub powikłaniami słonecznymi.
No to jak schłodził się jeden z mieszkańców Warszawy. To zdjęcia, które otrzymaliśmy na platformę Kontakt T V N dwadzieścia cztery, a warszawiacy już pewnie to miejsce rozpoznają. Ulica Fieldorfa, czyli Praga Południe, czyli osiedle Gocław. I nie zabrakło wody zdecydowanie, żeby się schłodzić. Pewnie w trakcie trwania finału Mistrzostw Świata w R P A też przyda się ten szlauch. Zatem w tym miejscu go Państwo zapewne znajdą. Nie wiem, czy strażacki, czy miejski, niemniej jednak przy trzydziestu kilku stopniach zdecydowanie przydatny.
Po wczorajszej spektakularnej wymianie szpiegów, przypominam, Moskwa zwolniła czterech, a Waszyngton dziesięciu, padają pytania, kto na tym bardziej skorzystał i czy jednego ze szpiegów nie warto było przypadkiem zatrzymać. W swoim wieczornym programie pytał o to amerykański satyryk Jay Leno, a odpowiadał wiceprezydent Stanów Zjednoczonych Joe Biden.
That doesn't seem fair. Why, why do we trade ten for four?
Well, we, we got back four really good ones.
Yeah.
Um, and uh, <laughs> and uh, um, the, uh, the ten, uh, they've been here a long time, but uh, they hadn't done much.
This Russian woman here, let me ask you something. Do we have any spies that hot?
Well, let me make it clear. It wasn't my idea to send her back. <laughs> It wasn't my idea.
Najsłynniejsza niemiecka ośmiornica Pol, która trafnie przewidziała wszystkie wyniki mundialowych spotkań, wraca do swojego poprzedniego zajęcia. Jak poinformowała rzeczniczka niemieckiego akwarium, głowonóg będzie nadal rozśmieszał dzieci. W nagrodę za swoją pracę podczas mistrzostw
No, dzień dobry.
Przyniosłam panu specjalność meksykańską do spróbowania, ponieważ lekkie jedzenie to jest takie, które jest lekkostrawne, tak? Chodzi o to, żeby organizm dodatkowo nie pocił się trawiąc jakiegoś kotleta, tylko żeby dostawał takie rzeczy, które może, y, które dodadzą mu szybko energii, a jednocześnie będą zdrowe i lekkostrawne.
Nie był obciążony, tak, tą energią wydatkowaną na to.
I mm, jeżeli ma pan ochotę spróbować, to bardzo proszę, to są pieczone świerszcze, ale są świeżutkie.
Nie, nie, znaczy ja się boję. Tak, a co to jest?
I są na upał po prostu fantastyczne.
Łapane wczoraj na polskiej łące?
Proszę bardzo, nie no, mówiłam, że to są meksykańskie świerszcze, nie na polskiej łące.
Proszę zobaczyć. To pani Beata, po jednym. Tak?
Ja bardzo chętnie, och, ja zawsze.
Seba...
No ale
Sebastian, może skosztujesz, nie? A to tak po prostu hmm, i?
tak po prostu.
Hmm? No dobrze, zobaczymy. Suszony świerszcz. O Boże.
Suszony i upieczony świerszcz.
A, a, a można to w ogóle ładnie podać? Coś takiego?
No już pan nie, niech pan nie odwleka tego momentu i tak zobaczymy pana twarz. Proszę. Dobre? Tropikalny lunch.
Mhm.
Dodaje energii. Po czterech godzinach programu jest pan pewnie już troszkę zmęczony.
Mhm.
Teraz będzie pan miał siłę, żeby do końca ten program... Kto zwycięży, Hiszpania czy Holandia, mam powiedzieć?
Mhm.
Otóż tak.
A esa misma hora, en la vecina aldea de Runki, otra familia también se dispone a trasladar a su difunto hasta las rocas sagradas.
O tej samej porze w sąsiedniej wiosce Rumki inna rodzina również sposobi się do przeniesienia zmarłego do świętej skały.
Aunque en un principio la comitiva trata de guardar las formas y mantener la compostura como mandan las normas en estos casos, poco a poco el ambiente se va caldeando y lo que en un principio iba a ser un paseo de dolor y recogimiento, desemboca en una carrera alocada entre las dos familias para ver quién es capaz de guiar el féretro a través de los campos de arroz.
Początkowo uczestnicy orszaku starają się zachować stosowną w takich chwilach powagę. Ale stopniowo atmosfera się rozgrzewa i to, co na początku miało być pełnym smutku i zadumy marszem, przeradza się w szaloną rywalizację między dwiema rodzinami o to, kto szybciej przeniesie trumnę przez pola ryżowe.
El muerto ha dejado de ser el protagonista y pasa a un segundo plano mientras se desencadena una auténtica batalla campal de agua y barro.
Zmarły przestał być bohaterem wydarzenia, schodzi na drugi plan. Wokół niego rozgrywa się prawdziwa wodno-błotna bitwa.
Mecz przed chwilą się zakończył. Ostatecznie zwycięzcą turnieju został Gaston Gaudio. I jeszcze jedna informacja. W meczu na szczycie trzydziestej trzeciej kolejki drugiej pił, e, przepraszam, w meczu na szczycie trzydziestej trzeciej, d, ko, przepraszam, w meczu na szczycie trzydziestej trzeciej kolejki drugiej ligi e, na minutę przed zakończeniem spotkania Pogoń Szczecin remisuje dwa do dwóch z G K S-em Bełchatów.
Aby znowu wzbić się w powietrze z rybą w szponach, ptak musi uderzać skrzydłami z całą siłą, na jaką go stać.
But even now it is in the air, the fish, hanging broadside, creates so much drag that the osprey has great difficulty in making any headway at all.
Lecz nawet teraz, kiedy jest w powietrzu, ryba wisząca pod nim stwarza tak duży opór, że rybołów ma wielkie trudności z jakimkolwiek ruchem do przodu.
But it knows how to solve the problem.
Jednak ptak potrafi rozwiązać ten problem.
Gripping the fish with just one foot, it manages to bring its other foot forward.
Przytrzymując rybę tylko jedną nogą, drugą wysuwa do przodu.
Now, using both feet, the bird changes the position of the fish so that it faces ahead, and its streamlined shape reduces its drag so much that the osprey's wing beats become almost motionless.
Teraz, używając obu nóg, obraca rybę głową do przodu i w ten sposób jej opływowy kształt zmniejsza opór tak, że rybołów porusza skrzydłami prawie bez wysiłku.
Znaki interpunkcyjne. Być w trudnym położeniu to znaleźć się
W trzy kropku.
Nie, w kropce.
No.
Łączymy się teraz z naszym reporterem Łukaszem Bajbakiem. Witam cię, Łukaszu.
Witam, Aniu. Dzień dobry.
Łukaszu, jakie są szanse na to, że te propozycje Platformy zostaną zrealizowane? Jakie są szczegóły tych propozycji? Łukasz, halo? Czy mnie słyszysz? Zatem pozostałe informacje. Trwa ustalanie okoliczności napadu na lokal polskiej firmy w Bagdadzie i porwania jednego z jej pracowników. Polak wciąż znajduje się w rękach porywaczy. Przed siedzibą Ministerstwa Spraw Zagranicznych jest Łukasz Bajbak. Przepraszam cię, Łukaszu, że pytałam cię o to, o co tak naprawdę, na co tak naprawdę nie mogłeś mi odpowiedzieć. Zatem raz jeszcze Łukasz Bajbak. Czy słyszymy się teraz?
Tak, słyszymy się.
Łukaszu, jakie są szczegóły? Czy wiesz coś na temat losów porwanego pracownika wrocławskiej jedynki?